Wanted? Polonez? Co to? Matko, ale przecież to jest mój polonez. Ale co on taki kolorowy? Ale jaki ładny. Dzień dobry. Ale czemu pan tak pokolorował tego poloneza? Ale co, wybiera się pan w trasę celem promocji zbiórki pieniążków dla Maksia? Na rehabilitację? To niesamowite. Ale to gdzie pan jedzie? Daleko? Tutaj gdzieś blisko? W Polskę? Całą? W kształcie X-a? Panie, aleś pan wybrał. Najlepszy samochód pan wybrałeś. To jest super. Ale czemu pan wcześniej tego nie powiedział? Ja bym się tak nie targował. Może was jakoś wesprę. Nie wiem, lewarek potrzebujecie, bo jeszcze mam. Ponton wam dam. Panie, jak on sflaczuje, to te cztery dychy polecicie. Spokojnie. Przyda się? A jak was jeszcze można wspierać? Można finansowo? Tak? Ale gdzie was można zobaczyć? Na Facebooku. Wiecie co, to ja będę z wami cały czas w kontakcie, bo ja znam ten samochód. Ten samochód ma duszę. Ja wam pomogę. Ja tylko do kościoła nim jeździłem, tak więc on duszy nie stracił. Wspaniałe. Naprawdę wspaniałe.